Dzień dobry Państwu, witamy w piątek. Już jesteśmy bardzo blisko.
Lub dobry wieczór.
Tak, w zależności kiedy słuchacie. Jesteśmy bardzo blisko weekendu, jesteśmy bardzo blisko kolejnego znaczka, tylko dwóch patronów brakuje, żeby przypiąć ten oto...
To możesz być ty. Do widza mówię, nie do ciebie.
Ale no bo ja już, bo ja już wrzuciłem.
To możesz być ty. To możesz być ty i tak.
Było bliżej.
A więc zróbcie przyjemność na weekend Mateuszowi, żeby mógł się poczuć jak koreański generał lub radziecki.
Eee, lub jakikolwiek generał.
I drugą, drugą klapę będziesz miał wtedy.
Myślę, że fajnie być. Myślisz, że fajnie być generałem?
Drugą. Nie wiem, nigdy nie byłem. Ani nigdy nie byłem z generałem, więc też nie wiem.
Okej. Okay. Ja chciałbym ciebie zapytać.
A nie, znałem, poczekaj, znałem. Znałem kilku generałów.
Okej.
Osobiście.
I mówili, że fajnie jest być generałem?
Mówili, że dużo pracy, ale jakoś tak patrzę, ale jakoś tak, wiesz co...
A, no to... A kto dużo pracy nie ma? Kto dużo pracy w dzisiejszym świecie nie ma?
No właśnie, to w tych czasach nie, nie ma, nie?
No.
Więc jakoś nieprzekonywujący.
Takie pol... Czyli polscy generałowie, bo narzekali.
Tak przyjeżdżali, mówię, no, no fajne, fajne rzeczy robicie, fajne, podoba mi się tutaj, tak dużo kolorów jest, tak.
A, okej.
To, no.
E, czy widziałeś?
Zawsze mieli takie mądre porady. Ja bym ten niebieski na taki bardziej granatowy zrobił. Ja mówię, dobrze. Tak.
Okej, widziałeś wczorajszą ankietę pod naszym ministerstwem?
Nie.
Zrobiłem, czy nas w końcu wsadzą, czy nie wsadzą za te wszystkie podśmiechujki, które robimy tu.
Ale co, że z Donalda?
Ogólnie, no my lecimy po całym świecie, wiesz, walimy w bęben.
A, mamy teraz pana na, tak, znaczy...
I to, i to wiesz, to jest tak, jakby się zastanowić, no to mogą nas uderzyć z wszystkich stron. Wiesz, tu, tu na razie Polskę omijamy troszeczkę, bo wiadomo, polskie służby mają najbliżej, nie?
Ja czekam na ten, na ten, na ten kontrakt reklamowy od W D czterdzieści cały czas.
<laughs> Ale tak, właśnie, bo czy...
Mieliście się odezwać, akcje rosną, a wy co?
No właśnie, nie pokazaliśmy widzom, ty wrzuciłeś na Twittera dwadzieścia procent akcje urosły W D czterdzieści po naszym materiale.
No. No. Po naszym materiału. No.
Tak, tak, więc, więc ludzie zaczną tego używać.
No więc ten. Bo zaczniemy hejtować i się problem zrobi.
No, że szczypi po tym.
Powiemy, że jednak szczy-, że jednak szczypie i będzie, tak?
<laughs> E, słuchaj, przegapiliśmy jedną wa- ważną informację i to przegapiliśmy o miesiąc.
Spadek, no. Ojej.
Dima Miedwiediew składał życzenia i nie podaliśmy.
Don't play games.
With Russia. To jest takie y, życzenie o groźby świąteczne. Że...
A to już takie świąteczne.
Tak.
Widzę ze świątecznymi tymi.
Tak. No bo to szóstego stycznia było.
Od ruskiego mi-, a on, poczekaj.
No.
Ruski mir.
No.
No i
Świąteczne, yy, ten, yy, świąte, bożonarodzeniowe, yy, tak, z bożonarodzeniowymi życzeniami Ruski Mir.
życzenia, tak, z Rosji.
Ale że on jest Ruski Mir?
No on jest reprezentantem, tylko że tak i, i życzenia nie tam spokoju rodzinnych czy coś, tylko e, nie grajcie z Rosją, to tak można przetłumaczyć.
Jego miru. A, że reprezentuje Ruski Mir. A to może chodzi o to, żeby na tej, na tych konsolach nie grać. Rosją.
Żeby z, z Rosją nie grać na konsolach, że jak słyszysz tam, wiesz, na słuchawkach, że ktoś po rosyjsku, to żeby się rozłączyć.
Rosją nie grać. A, no właśnie, że tam, no może o to chodzi.
No nie wiem, natomiast e, podobają mi się życzeniogroźby, nie?
Nie wiem właśnie.
To tak na urodziny można mówić komuś, że tam, żebyś raka nie dostał w tym roku albo coś takiego, wiesz, że tak niby dajesz mu pozytywnie, a jednak zaczynasz o tym myśleć.
Ale wiesz co, to można tak przetłumaczyć, że to jest tak e, tych e, dobrych czy wesołych świąt, bo na się chyba nie mówi tak e, ten, tylko się mówi wesołych świąt po polsku.
Mhm. No.
E, rosyjski mirze właśnie. Że cały świat to jest rosyjski mir.
Mm, chyba za bardzo to komplikujesz. To wtedy komu by mówił, żeby nie grać z Rosją?
No nie wiem.
No, z, za, za dużo. E,
Bo tam nie ma, że od rosyjskiego, tylko jest rosyjski mirze. No. Wykrzyknik jest, no to tak.
no i to y, grozi własnym obywatelom?
No może. Don't play games.
A!
Ale poczekaj, po angielsku. To nie, to by było po rosyjsku. To do Amerykanów.
Nie wiem, nie, nie rozumiem tego. Natomiast mam Trumpa wypowiedzi i też ich nie do końca rozumiem.
To nie, to nie, to nie też nie będę rozumiał. No dobrze.
E, podam ci pierwszą, Trump y, m- mówi o tych łodziach nieszczęsnych. Tam go w ogóle pytają o I C E i tak dalej.
Jakich łodziach?
O tych tam Wenezueli, co już zdążyłeś zapomnieć, a tam wiesz, no.
A. Ryba, rybackich, co tam? A.
No, oni próbują to zamieść pod dywan, a reporterzy pytają. No.
Złe. Nienawidzę tego. Nienawidzę nawet o tym mówić. Dwie osoby z dziesiątek tysięcy, dobrze? I masz złą prasę. Nikt nie mówi o wszystkich mordercach, których usuwamy z naszego kraju. Nie mówią o, nie mówią o tym, że mamy najmniej narkotyków. Na przykład byliśmy bardzo surowi na wodach i wkrótce, wiesz, praktycznie wszędzie. Ale jeśli spojrzysz na, jeśli spojrzysz na wody, gdzie niszczymy łodzie, a, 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 a,
Okej, to jest jakiś problem. Nie wiem, czy tłumacza, czy jego.
E, e, jakaś lekka zwiecha. No nienawidzi tego, gdy wspominają o I C E, i że te łodzie.
No.
Wiesz co, te I C E mówi, że no wywożą.
Ale poczekaj, ja tu coś innego wyłapałem, że ten problem tych nielegalnych substancji to oni już rozwiązali.
No. No. No bo zatopili dwie łódki, więcej nie było.
Czyli skąd ci ludzie w tym San Francisco i w tych innych yy, tak chodzą jak zombie, to skąd mają te substancje?
Z tych łódek dwóch.
Z tych, z tych dwóch, co już, to już nie będą teraz chodzić.
Teraz już nie. No i mówi on, on tak, wiesz, tak i tak excelowsko mówi.
A. A nie, no to sukces.
No może dwie osoby zginęły. Może były niewinne.
Niewinne. Może niewinne, ale ile przestępców?
Ale ja nienawidzę tego, jak o tym mówicie. Ilu przestępców myśmy wywieźli?
No. No.
Trzeba na to patrzeć excelowsko, w liczbach. On tak, widzisz, tak biznesowo.
No tak, tak, tak.
Tak widać, że tu chyba empatii.
Nie, no ale to mnie cieszy, że wiesz, że ten, że ten problem tych nielegalnych substancji już definitywnie rozwiązany. Ja to nie wiedziałem, że to tak szybko poszło.
I ja myślę, że nie. Że to, że to jeszcze wróci.
A, czyli, czyli w Matrixie jakimś żyję.
Łatwo jest wybudować łódź. Zobacz, ten Noe z Afryki.
A, i że teraz znowuż będą łódki następne i będą musieli znowuż zatapiać.
Tak.
I tam znowuż trochę tych niewinnych, no ale to tam excelowsko, tam w innej kolumnie jak na straty, tak.
Tak. Tak. Tak, to się odpis zrobi i tak dalej.
No.
Mam jeszcze jednego Trumpa, ale to może ty najpierw wiadomość, a potem wrócę do niego.
To ja mam tutaj też takiego Trumpa z Indii. Trochę.
Prezydentem zostanie? Nie.
Nie, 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 nie. On jest biznesmenem.
Okej.
Znaczy żebrakiem.
To jest biznes? Nie. No nie, no pewnie no ma trudną sytuację.
Tak.
Widzę nogę, podwiniętą.
No właśnie nie.
Dłonie ma. No ale czekaj. Nie udajesz takich dłoni.
Właśnie nie. Poczekaj. No tak, on jest żebrakiem i to jest, słuchaj, yy, największy, mówię nie największy, bo nie jest największy, najbogatszy żebrak Indii.
No. Okej. Zaintrygowałeś mnie.
Tak. Ja nie wiedziałem, że, bo wydawało mi się, że to tak z dnia na dzień żyjesz, a tu okazuje się, że jest odnoszącym...
Że on ma pokupowane E T F-y, <laughs> obligacje.
No dokładnie trafiłeś.
Co ty gadasz?
No tak. On wszystkie te pieniądze pakował w E T F-y, akcje surowce,
Ale strzeliłem. <laughs> Nie miałem pojęcia.
akcje surowce i słuchaj, jest odnoszącym sukcesem biznesmenem.
No.
Widzisz? Nie wolno oceniać po okładce.
Inwestorem.
Ja ci zawsze mówiłem, tak, z tymi kobietami, bo tylko po tej okładce i tam, no.
Ja to wiem. Ja to mówiłem. Ja to mówiłem, że po okładce nie wolno.
Tak, dobrze. No i pozdrawiamy partnerkę Mateusza. I okazuje się, że w jego przypadku przez lata siedział na targowisku, zbierał pieniądze, tak, i inwestował.
No.
Inwestował właśnie w E T F-y, w nieruchomości, w biznes.
Miał na tyle, żeby nieruchomości kupić?
Tak, już przeszedł na ten etap, że na tych akcjach i tych różnych spółkach zarobił.
Ludzie! Ludzie! Jaką wy macie wymówkę?
Zarobił i już y, zaczął inwestować w nieruchomości. No i okazuje się, że tu ci zaimponuje i w sumie ja to rozumiem, tak? Posiada własnego, posiada kilka samochodów, w tym własnego kierowcę. No bo ma tu pewne ułomności, a więc no to jak najbardziej.
Mhm.
No i zrobiono z nim wywiad, nie? No bo się okazało.
No.
I on twierdzi, że nie złamał żadnego prawa, bo ludzie dają i dawali mu pieniądze dobrowolnie. On mówi, że już tak z przyzwyczajenia, że tak powiem, bo lubi.
Dniówkę tam wysiedzi.
Lubi, tak? Bo już nie musi, już, bo ten kapitał jak gdyby pracuje na niego,
Mhm. Mhm.
z tych nieruchomości, które tam wynajmuje i tak dalej, i tak dalej. No kilka nieruchomości, no i dosyć pokaźny majątek. A więc widzicie, jeżeli mówicie, że się nie da, no to okazuje się, że zawsze się da. Więc to taki pozytywny przykład.
Ja nie wiem, czy to jest pozytywny przykład. Ja bym się nie zgodził.
Dlaczego?
No bo ci ludzie, którzy dali mu, mogliby dać komuś, kto naprawdę potrzebuje.
No, zainwestował. No ale on potrzebował na początku, a potem dzięki swojemu umysłowi no pomnożył ten kapitał. Ja tu nie widzę nic zdrożnego.
To, to jest szara strefa, jeżeli chodzi o, o dobro i zło. Dajcie znać, o, może zrobimy ankietę. Czy uważacie, że
To nie oznacza, że każdy tutaj, żeby, bo zaraz wyjdzie, że każdy żebra, żebrak milionerem jest, nie?
trzeba go zapytać, ile ma tam sztabek złota?
Nikt go nie pytał. No, on sobie siedział, tak.
Mhm.
Nie wiem, no według mnie zgodnie wszystko z prawem. Czy jakieś oburzenie. A poczekaj.
Ja, ja, kwestie moralne dla mnie tu troszeczkę nagią.
Ale dlaczego? A jakby te wszystkie rzeczy na przykład na trunki i dumę i inne rzeczy, to by było okej, tak?
Niech widzowie rozstrzygną. Słuszna uwaga, ale gdyby...
Bo większość yy, ma trudną sytuację.
Yy, ale czy... Wiesz co, to inaczej. Czy z tych środków pomaga innym potrzebującym?
No. Nie wiem, bo tutaj nie było tej informacji, ale może pomaga.
Ale jeżeli nie pomaga, no to moralnie słabo. Dla mnie.
A jakby wszystko na tą dumę, czy jakieś nielegalne substancje przeznaczał, to by było okej, tak? A że jest rozgarnięty i zainwestował, to już jest źle. Nie.
Nie wiem, musimy ankietę zrobić.
Nie.
To jest za trudnie do rozstrzygnięcia dla nas.
To jest taki mo- moralny ten, bo, bo no, no fakt, że on już to robi z pasji bardziej, bo w tym momencie,
Z pasji do ten, żebrania.
no bo no chyba to lubi, no bo innego jak gdyby wytłumaczenia nie ma, bo ten on więcej zarabia już na tym zwrocie z kapitału niż z tego, yy, wiesz, no żebrania, tak?
Mhm.
No po prostu jeżeli podliczy dniówkę, która daje mu kapitał z dochodu pasywnego, no to wychodzi więcej, nie? No, a więc to jest przykład, jak od, od żebraka do inwestora można zostać.
Oj, ale, by, <laughs> ale będzie komentarzy.
Można też odwrotnie, bo ja znam też takie przypadki, że ktoś był inwestorem, na przykład Donald Trump odziedziczył majątek, no i potrafił zbankrutować, nie? No ale też się podniósł.
Ale podniósł się. I ja nie wiem, czy żebrał po drodze.
No, podobno coś tak, nie? Ale trochę to inaczej wyglądało.
A.
Tam mówił day, day, tak, nie?
No dobrze, to, to skoro mówimy o Trumpie, to drugi filmik z Trumpem.
O! Dużo Trumpów dzisiaj będzie.
Jakikolwiek scenariusz, w którym nadal jesteś prezydentem dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku?
Nie wiem, byłoby to interesujące, ale czy nie byłoby straszne, gdybym się zgodził, wiesz, gdybym dał ci odpowiedź, której szukasz? Życie byłoby wtedy o wiele mniej ekscytujące, prawda? Byłoby o wiele mniej ekscytujące. Ale robię to tylko z jednego powodu, aby uczynić Amerykę znowu wielką i to właśnie robimy. Ale sprawiamy, że Ameryka jest znowu wielka, większa niż kiedykolwiek wcześniej. Nasz kraj jest większy niż kiedykolwiek wcześniej.
Ty słyszałeś o jakimś poszerzeniu ostatnio?
Ja bym tam zamienił słowo Ameryka na rodzinę Trump i wszystko by się zgadzało w tej wypowiedzi.
Że rodzina Trumpa jest większa niż kiedykolwiek wcześniej?
Tak, i potężniejsza.
Że nowe dzieci, tamten? Czy, czy że potem zamożniejsza?
No, no też. Zamożniejsza przede wszystkim. No i tu trudno się mu nie, zgo- nie, nie zgodzić, no.
No okej.
I tu może dla dobra rodziny, nie? Bo powinien jednak.
Ale jak powie za wcześnie, to go usuną.
No, no tak, tak, tak. No.
Więc, a jak żyjesz w niepewności,
Albo taką monarchię dziedziczną ustanowi. To też by było ciekawe.
no tak.
Rodzina Trumpów pierwszy.
Król Trump pierwszy.
No. Wielki. Ale piękny, przepraszam, nie.
O, tak.
Piękny, piękny, piękny. Gdzie wielki? Wielki to może będzie tam piękny.
Donald pierwszy piękny. Do, Donald pierwszy piękny. O.
Tak, o, o. Ładnie brzmi, nie?
Czy złoty?
Król Donald pierwszy piękny.
Król złoty Donald.
Nie, piękny, tak jak był, wiesz, tam Filip czy jakiś inny.
Czy największy? Czekaj, bo wielki to jest za mało.
Nie, piękny, piękny, piękny. No, ja myślę, że to, wiesz, trzeba tu trochę skrom- skromności.
No dobrze. Chyba, chyba kolejną ankietę, chyba kolejną ankietę będziemy musieli zrobić.
Skromności, kolejna ankieta musi być, to ten, zaankietujesz się.
E, dobrze, to teraz y, troszeczkę Tak?
Teraz ja.
Chcesz?
Ter-, teraz, teraz ja, teraz, teraz my. Już na koniec, tak, żeby nie było, bo znowu będziecie pisać, że za długo i nie macie czasu zrobić sobie przerwy na kawę pomiędzy wiadomościami.
Dobrze.
Mam y, informacje od neurobiologów.
To są ci od głowy?
Tak, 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 czyli od głowy.
Też znowu Trump będzie?
I wypowiedzieli się na twój temat.
Nie. Mój?
No.
A co ja mam do neurobiologów?
No i mówią ogólnie o ludziach, a więc to ciebie chyba też dotyczy.
A, a to tak.
<laughs> Chyba że jesteś inny gatunek.
Już się zdążyłem zdenerwować.
<laughs> Chyba że inny gatunek, to ja nie wiem.
No dobrze, to co mówią?
Tak jak w tych. Y, y,
O każdym z nas w takim razie.
tak, no tobie, tak, nie?
Mhm.
Y, I mówią, że powinniśmy zapadać w zimowy sen.
No ja jestem za. Mi się tak chce spać w zimę często.
No. Tu mówi, że spadek energii i wydajności w chłodniejszych porach roku nie jest lenistwem, lecz naturalną reakcją organizmu.
No. Ja to codziennie mówię mojej partnerce, jak ona mówi, byś tu posprzątał coś.
No, a ty mówisz tak.
A ja mówię, a jest już wiosna?
No.
Ja widzę swój cień, jeszcze osiem tygodni.
Tak. Niedźwiedzie kiedy się budzą, tak? Nie?
Tak.
Tu proszę, tak, jedzonko, tak, nie?
Nie, no okej, no.
Żeby tam tą
Idę, idę spanko.
<laughs> I spanko. E, tu mówią, y, dalej, że mm, organizm tak, y, reaguje na krótki dzień i niskie temperatury, ciało zaczyna oszczędzać zasoby, tak jak robiło to przez tysiące lat.
Ale ludzie nie...
No i są...
Czekaj, ale jak? Przecież ludzie nie zapadali w sen zimowy.
No. Ale, y, że zwalnia ci się wszystko w tej zimie, że tak jesteś bliski.
Okej.
Nie? Jest tam jak, y,
I, I ludzie tam gdzieś w jaskiniach czy coś, to tak po, po tydzień?
Tak, tak. No tam, no tam wiesz, przysypiali sobie, tak, nie?
Kimawa?
Tu jedzonko, jak najmniej, żeby wiesz, wysiłku, jakieś tam pocieranie, to dopiero w marcu, nie?
Okej.
Tam wiesz, nie? Tam.
W marcu to się chyba koty pocierają.
Może ludzie kiedyś też, tak? To w końcu marcowy. W końcu przysłowie się, wiesz, wzięło, tak, jest mądrością ludową, tak, a więc pewnie to się tak w marcu zaczynało, a wiesz, styczeń, luty to wstrzemięźliwość była i spanko, jedzonko, spanko, jedzonko, spanko.
No tak. No dobrze.
No i tutaj eksperci zalecają właśnie tym zetkom, by zwolnić w zimie, wybrać spokojne zajęcia i spędzać więcej czasu w domu z bliskimi. W przeciwnym razie doprowadzi się do wypalenia wiosną.
Ale czekaj, bo zetki to raczej właśnie tak mniej aktywne chyba są. Właśnie to milenialsi byli tacy, moje poko- że non stop praca i twoje pokolenie tam też,
No to dobrze. A, to A nie, to moje pokolenie, twoje to już tam mniej. Moje to tam wszyscy tam po dziesięć, dwanaście, gdzie przed szefem wychodzisz, zwariowałeś, nie?
a, że się zażynaliście. No, a ta a zetka tam w koc, pod kocem w rogu.
Teraz nie do pomyślenia, nie?
Ja do marca to w pracy, to w pracy mam dwie godziny drzemki, proszę pana.
Na zdalnej, na zdalnej. No.
No, tak. No ale widzisz, no trzeba się szanować. Trzeba się szanować. Nie ma co.
No to najgorzej to wypalenie jest to, to bo ja my dużo pracujemy, więc jak nas tam w tej wiosnę będą, jak tą marzannę może chcieli topić.
No.
No.
Że co, że i utopią.
Podpalą i no, bo się wypalimy i, i utopią. No. Ja nie chcę.
O, to ja chcę od razu, ja chcę poinformować ludzi, że ja mam wyśmienite zdrowie w tym momencie. Nie wybieram się na żaden klif, nie, nie mam problemów z sercem. Okna mam zamknięte i nie chodzę po parapetach. Nie będę planował myć okien w tym roku.
I nie palisz w łóżku.
Jakby coś... I nie palę w łóżku. W ogóle nie pa... W ogóle nie mam ognia w domu. Nigdzie. Nawet zapałek.
Okna nie ma. Zapomnijcie, tak.
Okna, okna zamknięte. Jakby coś się wydarzyło, to, to, nie, nie, to nie było wypalenie.
Wypalenie.
No. No dobrze, to żeby się nie wypalić, kończymy i zapraszamy na dziewiątą.
O tym kończymy.
Trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się.